Simowe gotowanie z Kerelem! No cześć! Dzisiaj znowu zajmiemy się umiejętnościami gotowania i zrobimy sobie rybne taco. Według przepisu na początku musimy zająć się mięskiem. Zdradzę Wam, że jest to moja najmniej ulubiona czynność w trakcie gotowania, bo jeśli ja mam to zjeść, w środku nie może być ani jednej żyłki, kropli krwi, ani innych fujek. No i wykrawanie trochę trwało. A później trzeba to było jeszcze opruszyć przyprawą do taco lub jak w moim przypadku przyprawą do ryb i odstawić na chwilę, żeby sobie odpoczywało. Ale nie rozwodźmy się za długo nad rybnymi zwłokami i idźmy dalej. Później przechodzimy do mojej ulubionej części, czyli rozwalania naczosków. Będzie to pierwsza część naszej panierki. Drugą będzie roztrzepane jajo. Napomknę jeszcze, że na tym etapie powinnam dodać ostry sos do jaja, ale o tym zapomniałam. Kolejny raz i pewnie nie ostatni. Dobra, panierujmy już tą rybę. Najpierw jajo, później naczoski. Jeśli nie chcą się kleić do ryby, polecam przycisnąć trochę gagatka. Później nakładamy zdechlaka na blaszkę, którą wcześniej wyścieliłam folią spożywczą i natłuściłam olejem. I do piekarnika. W międzyczasie robimy surówkę, czyli dodajemy do miski sok z limonki, olej, miód, musztardę, sól i pieprz. Kazali to trzepać, więc trzepiemy. Później dodajemy ten sosik do warzyw. U mnie starta marchewka i posiekana kapusta. Nie nagrałam tego kroku, bo w sumie to nie wiem. Nie skupiajmy się na tym. Skupmy się na tym, jak zdziwił mnie kolejny krok. Na początku musimy przygotować tortillę. Moja była trochę większa niż radzili w przepisie, więc postanowiłam, że odrysuję ją od talerza i wytnę. Te resztki się nie zmarnują jak coś. Mam na nie pomysł.
Chipsy sobie z nich zrobię.
Według przepisu powinniśmy włożyć ten placek do mikrofalówki na 20 sekund i ma nam to wyjść. Czy się udało? Nie.
Tak to powinno wyglądać?
Również nie. 3 próby później udało mi się zrobić tą tortillę tak, aby była chrupiąca i stabilnie stała, ale to poza kamerą, więc do końca filmu pracujemy z tym czymś. Dobra, czas zmontować cwaniaczka. Bierzemy placek i wykładamy na niego rybkę, surówkę i na koniec oprószamy to startym serem. No i to tyle. Nasze rybne taco jest gotowe. Wygląda jakby było po sobotniej imprezie, ale liczy się smak. A w smaku jest dobre. Mogę z czystym sercem polecić to na obiad. Tylko pamiętajcie, żeby trochę bardziej tą tortillę przypiec i będzie git. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych. Bye!